Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z mojego serwera dla mini-youtuberów. Tak jakby to jest mini kwadratowa masakra. Taka kwadratowa wyżyna, o, można tak nazwać ten serwer. Tak. Kwadratowa wyżyna. Tak, podania. Jest rekrutacja właśnie i trzeba pisać podanie, jak ktoś chce na ten serwer. No, ogólnie zachęcam do tego. Jak wygląd podania będzie w opisie. Sorka, nie mogę się wysłowić tak jakoś teraz. Jak się układałem tekst, to mogłem. No, opis podania będzie w opisie. No. Serwer jest non-premium, żeby też inni gracze mogli sobie pograć nie tylko na premium. Sorry, że się tak jąkam, ale to jest. No właściwie tam kolejny mój filmik na YouTube, bo wcześniejszy kanały usunąłem. Tak. No, zachęcam podania w opisie. No i to byłoby na tyle. Cześć, na razie. Zachęcam do subowania, lajkowania i tak dalej. No to cześć.